No, są. Słuchajcie, kochani, przede wszystkim dobry wieczór, witamy Was bardzo serdecznie. My, czyli Kinia organizatorka.
Czyli ja. Czyli ja.
Wielkie brawa dla Kini. I myślę, że wszystkie miłówki w imieniu wszystkich miłówek. Tak będzie filozoficznie. Słuchajcie, wiecie, że zeszły zlot był ostatnim, nie? Znowu ci nie wyszło, Kinia.
Mój mikrofon nie działa.
To było specjalnie, tak żeśmy zrobili, ale żeśmy tego ci nie mówili. Słuchajcie, przede wszystkim bardzo się cieszymy, że wszyscy żeśmy tutaj się pojawili. Jest was strasznie dużo, co jest aż dziwne, bo przecież tego zlotu miało nie być. Natomiast, kochani, może tak pokrótce, żeby nie zabierać czasu na muzykę.
Ja chciałam powiedzieć, że nie działa! Nie działa!
Że nie działa Kini mikrofon. Co za nie fair. Słuchajcie, kochani, przede wszystkim, nie, Kiniu, nie obrażaj się. Przede wszystkim, słuchajcie, takie... <laughs> Kinia mówi, że to jest ostatni zlot.
Jest. Ostatni.
Już nie wierzę, że... Dobra, słuchajcie, przede wszystkim taki szybki harmonogram dzisiejszej imprezy, prawda, Kiniu? Co ty mnie tak oślepia? Około 21:30, czyli pewnie 20 minut temu.
Mamy lekkie problemy techniczne, pewnie dlatego, że tego zlotu nie powinno być.
Ale mjowisko nie byłoby mjowiskiem, gdyby nie było problemów technicznych, tak ci przypomnę. Słuchajcie, około 21:30, weź mi to wyłącz. Rozpoczniemy konkurs taneczny. Bardzo <laughs> dziękuję. Rozpoczniemy konkurs taneczny. Konkurs taneczny będzie wyglądał w ten sposób, że wszyscy, którzy chcą wziąć w nim udział, po prostu się pojawią na parkiecie, podobnie jak w zeszłym roku, i zatańczą wspólnie do wybranego przez nas, żeby nie było za łatwo, utworu. Jurorzy, mogę powiedzieć teraz już skład? Oczywiście, jurorzy w postaci Kingi, mnie, a po prostu powiem Klary, <laughs> Lil Devil, KMA, czyli Krzycha, To jest ten fajniejszy moderator. On was odblokowywuje, więc gorzej was banuje, tak żebyście wiedzieli różnicę, nie? Także wielkie brawa dla Kevna. I słuchajcie, jeszcze jednej osoby. Tak, ale to może za chwilkę, prawda? Zaraz powiem, kto to jest, bo jest to niespodzianka.